Zdobywca zwycięskiej bramki w pojedynku Stali Stalowa Wola z Hutnikiem Kraków, Lucjan Klisiewicz. Lucjan, opowiedz nam o tym meczu.
Przebieg meczu był ewidentnie pod nasze dyktando, jak praktycznie w każdym meczu, tylko brakowało nam w poprzednich meczach szczęścia. W tym meczu przypieczętowaliśmy to dwoma bramkami i cieszymy się dzisiaj z zwycięstwa.
No, szczególnie ta twoja bramka, ta bramka, która dała zwycięstwo. Bardzo pięknej urody. Bramkarz był bardzo zaskoczony.
Na treningu tak parę razy też strzeliłem. Myślę, że to nie był przypadek i cieszę się bardzo, że udało się to strzelić w meczu i jeszcze tak ważnym dla nas.
Przypadkiem też nie było to, że miałeś tak dużo miejsca, bo ten mecz był dość otwarty. Hutnik dość szeroko stał, wy też staraliście się jednak rozprowadzać te akcje ze skrzydła na skrzydło, próbować swoich szans. No i udało się zwyciężyć.
Tak, no pod koniec meczu już zrobiło się więc coraz więcej miejsca i zszedłem dwa razy. Pierwszy, za pierwszym razem się nie udało, za drugim razem już miałem więcej miejsca i uderzyłem i się udało.
Czyli można powiedzieć, że nie gracie w żadnym meczu na remis, bo jednak do, do końca staracie się o tą zwycięską bramkę. Nawet jeśli już jest końcówka meczu, to nie, nie, tak jakby nie szanujecie tego remisu, tylko idzie, idziecie po wszystko.
Nie, dla nas się liczy od początku zwycięstwo i, i tylko po to wychodzimy na boisko.
Wielkie dzięki, powodzenia.